O, gary fluwatry się o coś tłuką, bo to chyba nie zaloty. Nie wiem, o terytorium, o kamień, o tą norę pod kamieniem. No, trochę zwróciły na mnie uwagę i przestały, ale to wyglądało całkiem ostro. Jeszcze chwilę wcześniej. Dobra, może się przyzwyczają do mnie i zaczną. A ja spauzuję. Albo oddalę się, ale przybliżę. Chyba o terytorium, bo ta tak pilnuje tego kamienia. O, tłuką się pod spodem. Coś tam się dzieje. O, jakaś mniejsza wypłoszona. Ta najmniejsza wypłoszona została. No, takie ciekawe zachowania. No, zaczęły znowu. Ale się tłuką. Nieźle. To chyba nie zaloty takie, co? Jak ktoś wie, jak gody gar fluwatr wyglądają, to niech się wypowie, bo nie wiem, czy je jakoś rozdzielać, czy się cieszyć, że one tak se tańczą. Aż takie wyblakłe barwy mają dziwne, bo z reguły mają takie ładne plamki czarno-żółte. Wybarwione są ładnie. A teraz obie jak są chyba wściekłe, no to takie wyblakłe się stały. Prawie bez barw. O, tu wyszła tam najmniejsza, jaka wybarwiona była ładna. I one z reguły takie wszystkie podobnie wybarwione. A teraz cholera wie, o co tu chodzi. No, ostro, ostro idzie. No, to chyba nie są zaloty. No dobra, mam nadzieję, że się zaraz zmęczą i się uspokoją. No. To taka tylko ciekawostka na dzisiaj.
Coś im nie po drodze ze sobą. No, jedna wygoniona na szybę, a druga wraca, chyba zwycięsko. No to na razie chyba koniec historii. I terytorium opanowane, i barwy już wracają. Już nie są takie wyblakłe. Już coraz lepiej to wygląda. O, wraca, wraca. Tamta. I już też barwy lepsze ma. No ale jeszcze tam sobie muszą wyjaśnić parę rzeczy, widzę. <laughs> Czego wy chcecie? Od siebie. Mało macie miejsca w tym akwarium. Nie umiem rozpoznać, czy to w ogóle samce. Nawet nie próbowałem się dowiadywać, jak to rozpoznać. No, znowu jedna przegoniona, jedna triumfująca. O, a tutaj następna się czai. <laughs> Muszę chyba więcej tych kamieni wkładać, bo może wtedy nie będę się tak tłuc o te kamienie. Tu jest jedna kopa ustawiona. Tu jeszcze, to za mało. Tutaj ta mała, co się nie wtrąca. Choć ta mała tutaj kiedyś z tego kamienia w tym kamieniu rządziła. Odganiała wszystkie, pamiętam, te większe i dawała sobie radę, tamte uciekały. No ale coś się chyba zmieniło, poszły po rozum do głowy i przegoniły tą małą. A mała sobie zwiedza w innych miejscach teraz już zbiornik. No dobra, na razie się uspokoiło, to nie ma co kręcić. Hej, hej. A tak jeszcze zauważyłem przy okazji, że mi się znowu gąbka obkurczyła.
O, górą, tylko górą, nie dołem. Czyli już trzeba będzie myśleć o jej wymianie. A, i co ciekawe, no widzicie, coś ten aquaelowskie od tej nowej mojej grzałeczki w ogóle nie trzymają. Co chwila muszę ją przylepiać. Już jest oderwane. Oj, same buble, same buble robią. O. Nic nie trzyma. Odpadła. I to już tak chyba od momentu włożenia jej do wody z szósty raz ją, kurde, będę przylepiał teraz. Aj. Nie wiem. Nic porządnego już chyba nikt zrobić nie może. Ale i tu przy okazji widzę, coś mi obskubało te czysty wylot. Normalnie jest tego skimmerka. A tu były takie pędzle, że się w głowie nie mieściło. O, nie może trafić z wyostrzeniem. No, w każdym razie tu były grube pędzelki na nim. A teraz, kurde, właśnie przed sekundą zauważyłem. O, i tam też widzę, siedzą krewetki na tej czujce termometra. Kurde, czemu to nie ostrzy? Może tu przyostrzy, o. A, tu, na tym. O, teraz widać. Też to było grubo, grubo. A widać tylko pozostałości. Ciekawe, czy to krewety, bo tam jedna się widać rusza. Zaraz spróbuję z tej strony, to bliżej będzie. O. Czyli poskutkowało to, jak też popsikałem, to podczas ostatniej podmianki tym swoim preparatem. Tylko tu jest napisane karbo, ale ostatnio miałem tu więcej wody utlenionej niż karbo. I z tym spryskiwałem. Jak miałem spuszczoną wodę przy podmianie, to to było odkryte i ja chyba tam nawet pokazywałem, że spryskiwałem. Jak nie ostatnio, to przedostatnio. I tu spryskiwałem. O, i też czysto. Czyściutko. No, tutaj też były. No może nie czyściutko, bo na samych otworkach jeszcze coś tam jest, ale było tego grubiej. Łe, no fajnie. Czyli to pomogło. No i super. I o to chodzi. To jeszcze raz. Hej, hej.
Musiałbym psiknąć jednego liścia na próbę od tego anubiasa kwitnącego i jednego od tego i zobaczyć, czy liść padnie, <laughs> czy tylko glon z liścia padnie. Bo jak liść za bardzo nie odczuje, a glon odczuje, to krewety glona wtedy zjedzą takiego potraktowanego takim wynalazkiem. No, czyli mieszanka karbo z wodą utlenioną, z tym, że teraz ostatnio to tutaj chyba z 80% to miałem raczej wody utlenionej. Bo wcześniej psikałem samym karbo, no to nie widziałem efektu. A tutaj potem trochę karbo miałem, ale większość dolałem wody utlenionej. I to już woda chyba swoje zrobiła. Trzeci raz. Hej, hej, chyba że znowu coś sobie przypomnę. <laughs>